Jak mnie słychać? Jak mnie... Misiarek, jak mnie słychać? Jak... No tak, że to jak mnie słychać? Jak mnie słychać dzisiaj w pięknej grze? Robimy misję. Aktualnie mamy 30 bodajże 7 level. Czy 6 dopiero? Ojo. Nowa aktualizacja. Nowa aktualizacja. Szczerze powiem, że nie poprawiła wilkołaka, co mnie bardzo zdenerwowało. Teraz siadamy.
Yennefer jest w Wizimie. Mam tam paru znajomych, więc... Coś nie tak?
Rozejrzyj się, będzie awantura.
No będzie akcja, będzie akcja, będzie akcja! Co to za jedni?
Co to za jedni?
Patrioci piją siódmą kolejkę za Temerię i już ich pięści świerzbią.
Nie widzę tu Nilfgaardczyków.
Kogoś sobie znajdą. Kupię prowiant na drogę i jedziemy. Geralt, nie mieszajmy się.
Jak się... Ojej.
Ten jeden raz.
Co się stało z tarczą?
Zdjęłam.
Zdjęłaś? Może złote słońce zawiesisz?
Nie mogę tu mieć temerskich barw. Jeszcze przyjdą i karczmę spalą.
Może to prawda, co gadają, że cesarscy ci mili, że Nilfgaardzka kurwa.
Puszczę to w niepamięć Litka, bo wiem, że ci żal serce toczy.
Gówno wiesz. Powiesili mi siostrę, wywlekli ją przed klasztor jak psa. Powiedzieli, że w Nilfgaardzie nie ma miejsca na zabobony, że gniewu boskiego się nie boją. A ty nie boisz się? Gdyby nie Anulka, dzieciak by ci się pępowiną zadusił. Masz syna, bo cię siostra w połogu pilnowała.
Puszczaj!
Nie boisz się gniewu boskiego? Nie boisz się, ty suko!
Ty suko! Ty suko!
Zostaw mnie!
Wiedźmin się wkurwił.
Znacie ten medalion, ludzie. Wiecie, co oznacza. Odstąpcie.
Wiecie, co to oznacza?
Cała jesteś?
Ludzie, mówią, że wiedźminy dzieci porywają.
Prawda to?
Co wam cesarz obiecał, odmieńcy, co? Może państwo własne, jak drzewiej elfom?
Precz stąd wszyscy!
My nigdzie nie idziemy. Wy też zostajecie.
Oni już się nie cofną.
Widzę. Możesz jeszcze się poddać. Już dobrze, po wszystkim.
Zostaw! Nie zbliżaj się!
Widzieliście jego twarz? Bogowie!
Odejdź stąd i nie wracaj! Nigdy!
No to tyle z niemieszaniem się. Chodźmy.
To nie myśmy zaczęli tę burdę.
O, Yennefer! <laughs> Yennefer.
Wymówki, wymówki. Cały ty.
I Yennefer? A jak?
Dostałam raport, że w Białym Sadzie pojawił się Wiedźmin. Wiedziałam, że to ty. Że jedziesz moim tropem. Mogłam poczekać, aż mnie znajdziesz. Ale wiesz, cierpliwość nigdy nie była moją mocną stroną. Dobrze cię widzieć, Geralt. Jeszcze lepiej byłoby cię uścisnąć. Gdyby nie to, że jesteś cały we krwi.
Wybacz, nie spodziewałem się ciebie. Szczerze mówiąc, to w ogóle nie tak wyobrażałem sobie to spotkanie.
Mhm, a ja?
Bez obstawy Nilfgaardczyków, jak mniemam. Yennefer, nie zrozum mnie źle, też się cieszę, że cię widzę, ale jesteś nam chyba winna wyjaśnienia.
Udzielę ich, ale już w zimie. Szykujcie konie.
Skąd ten pośpiech?
Ostatnie 6 miesięcy spędziłem w siodle. Nie widziałem cię od 2 lat, więc o ile czas nie goni...
Niestety goni. Ktoś na ciebie czeka, Geralt. Ktoś, kto czekać nie lubi. Cesarz Emhyr var Emreis. Dla przyjaciół biały płomień tańczący na kurhanach wrogów.
Wątpię, żeby zaliczył mnie do tego grona. Kiedy się ostatnio widzieliśmy, chciał mnie zabić.
Cóż, a teraz chcę ci złożyć propozycję.
Z gatunku tych nie do odrzucenia.
Ja nie odrzuciłam, choć mogłam.
No dobrze, mogę wysłuchać, co ma do powiedzenia.
Mhm. Cesarz Nilfgaardu, senior Metine, Ebin Higemery, suweren Nazairu i Vicovaro na pewno poczuje się zaszczycony.
A ty?
A ja pojadę w drugą stronę. Zdaje się, że zaproszenie do Wyzimy jest imienne. Poza tym mam co robić. Kaer Morhen, pamiętasz?
Tak, pamiętam. Dzięki za pomoc. I do zobaczenia.
Jak twój koń? Szybki jest?
Nie narzekam. Czemu pytasz?
Chciałabym wrócić za solidne miejskie mury tak szybko, jak to możliwe.
Wiesz, śniłaś mi się niedawno.
Znając ciebie, to pewnie był nieprzyzwoity.
Tylko na początku, a potem...
A potem?
W galop! Już!
Kokel!
Yennefer, skąd oni?
Pogadamy o tym jutro, dobrze? Po audiencji.
W poszukiwaniu Yennefer, swej dawnej miłości, Geralt trafił w pobliże wsi Biały Sad. Zdawało się, że czarodziejka wyprzedza Wiedźmina tylko o krok, ale cały czas pozostawała nieuchwytna. W końcu, dzięki komendantowi nilfgaardzkiego garnizonu, Geralt dowiedział się, że Yennefer przebywa w Wyzimie.
Może być.
Myślisz, że Emhyra obchodzi, co mam za uszami?
Waszmość raczy mówić o cesarskiej mości, używając pełnego tytułu albo wcale. Waszmość zasiądzie na berżerze.
Na czym?
Na tym krześle. Kledwyn, proszę waszmość ogolić baczki na pół cala.
Co jest nie... Byłem...
Proszę. Jak przygotować?
Tak.
A ty...
Nie.
Zabił ich dziki gon.
Orszak upiorów, który jeździ po nocnym niebie? Zwiastuny wojny, o której...
Szczerze... No mnie te...
Nie.
Dobrze, teraz... Nie. Dostaniecie je po... Może to dla waszmości nowum, ale przewiązany na biodrach ręcznik nie. Strojem stosownym do audiencji. Niechże waszmość się ubierze.